Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy, o, zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Mamy Halloween, happy Halloween, jej! Happy, ha, happy Halloween! Ale przechodzimy ciężkie procesy, jeśli chodzi o proces umierania. Cmentarzysko po prostu mm, tych wszystkich uch, trupów. Ja też przez to przechodzę, także czekamy, aż będzie lepiej. Ok. Główna energia. Główna energia. Wow! Boom! <laughs> Dwie karty wypadły. <clears throat> Ok. Let go. Karta Let go. Odpuść. Z numerem pięćdziesiąt trzy. What if anything can be done to let go of what is standing in your way? Czyli propozycja jest taka. Mamy naszego trupa i mamy nasz cmentarz, prawda? W Halloween. Uwolnić trupa słyszę. Tak jak uwolnić orkę. Pamiętacie ten film? O czym był ten film? Uwolnić orkę. Yy. Orka była zamknięta w jakimś basenie i musiała, jeśli dobrze kojarzę ten film, i musiała tam skakać, być, w sensie no pracować dla ludzi, tak? Nie mając nic z tego, no bo to jest orka, tak? Powinna być na wolności. Uwolnić, mieliśmy już tą kartę. Druga karta to Curiosity z numerem dziewięć. Be spontaneous, wonder, move forward, look ahead and stretch above your present circumstances. Okej, karta jest odwrócona. To jest tak jakby nie jesteśmy wystarczająco ciekawi. To jest tak jakby jest taka energia Odpuść ten proces, w którym jesteś, te, tej transformacji, tej śmierci, puść tą śmierć i bądź ciekawy czegoś nowego, bądź ciekawa czegoś nowego. Tak jakby nie jesteśmy wystarczająco spontaniczni, musimy rozszerzyć nasz horyzont, <clears throat> odpuścić proces, w którym jesteśmy i rozszerzyć naszą percepcję. Ok. Zobaczmy, co mistyczny szaman chce powiedzieć. Czyli będziemy odpuszczać proces um, śmierci, który jesteśmy, w którym jesteśmy teraz. Mamy pajęczynę, mamy cmentarz, mamy trupa, mamy motylka, który... Mamy parę, czyli pewnie chodzi o sprawy relacyjne. <clears throat> I teraz dopiero zobaczyłam, że tu jest most. Że to jest mostek nad tą wodą. Nie widziałam tego wcześniej. To znaczy widziałam, ale nie widziałam, że to jest mostek, po którym można przejść. Coś na ten temat. Ok. Mistyczny szaman. Wyższa perspektywa, prawda? Nie mamy wyższej perspektywy. Musimy być, musimy wyjść wyżej, żeby złapać perspektywę. Orzeł odwrócony. Pod spodem mamy flow odwrócony. I po przedzieleniu mamy demona odwróconego i empatę w pozycji prawidłowej. Musimy mieć wyższą perspektywę. Musimy popatrzeć na coś z góry.
Wszechświat chce Twojej uwagi z numerem piętnaście. Karta jest odwrócona. Powierz się pełnemu miłości prowadzeniu wszechświata. Karta jest odwrócona. Mamy piętnaście i szesnaście odwrócone. To jest tak, jakby nie dajemy wystarczającej uwagi wszechświatowi, który chce nam coś pokazać z góry. Chce, tak jakby chce wejść nasza wyższa perspektywa na coś. Wyższa perspektywa. Karta świata odwrócona. Pod spodem mamy Page of mm, Cups. Po przedzieleniu um, Hermit. Coś z tym emocjonalnym flow, czyli potrzebujemy jakiegoś prowadzenia, potrzebujemy jakiegoś, potrzebujemy od kogoś jakiejś wyższej perspektywy. Potrzebujemy, żeby ktoś przedstawił nam wyższą perspektywę tego, co się dzieje. Ale tak jakby nie mamy wyższej perspektywy na proces, który przechodzimy, bo jesteśmy dalej na etapie hermitowania, czyli emocji, które są połączone z kimś. Hmm, okej. Słońce odwrócone. Jesteśmy dalej w ciemności, bo mamy być w tej ciemności, no bo przechodzimy proces śmierci, tak? Wewnętrznych śmierci, aspektów, które nas po przedzieleniu śmierć, tak? Okej. To jest tak, jakby pierwsza wiadomość przychodzi taka, że musimy mieć większą perspektywę na temat procesu, którego, który przechodzimy. Wyższa perspektywa na temat procesu, który przechodzimy, czyli Dojrzewanie to na pewno, ale jest jeszcze jakiś element, który tego, na temat tego procesu, który przechodzimy, który nie jest jeszcze, nie mamy jeszcze jakby wyższej perspektywy na ten temat. Ciekawe, że w pozycji karty to jest tak jakby śmierć naszego aspektu, który jest tym aspektem w dolnej części naszego świata, który jest trauma bonding, czyli tym aspektem, który łączy nas z kimś poprzez nie, nieuświadomioną, nieuświadomioną, nieuświadomiony jakiś nisko wibrujący aspekt typu wina, typu, typu brak dzielenia się, brak szerowania się swoją miłością, swoją, swoim bogactwem. Pod spodem mamy Knight of Pentacles, to jest tak jakby bardzo powolna energia i ona jest odwrócona, to jest tak jakby doznajemy tych takich etapów licznych śmierci i ruszamy szybciej, ruszamy szybciej, ruszamy szybciej. Czyli tak jakby dochodzi do pełnego zrozumienia etapu, w którym byliśmy, który umarł i ruszamy dalej. Coś w tym stylu. Paralysis. Paraliż. Dawno nie widziałam tej karty. Czyli niemożność zrobienia kroku naprzód albo niemożność poruszenia się, tak jakby bycie posągiem, prawda? Zobaczcie, ten, ta, ta para tutaj to jest posąg, to jest rzeźba.
Bycie tak jakby z kamienia. Kamień filozoficzny. Zaraz, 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 zaraz. Mamy pod spodem kartę rodziny odwróconą i karta złodziei odwrócona. <laughs> Karta rodziny i karta złodziei odwrócona. E, przeczytajmy Eagle odwrócony, czyli orzeł. Med- medicine, medycyna. It is time to see through the eyes of eagle. Let your vision of the whole and of its part become laser-like and set your prior, pro, priorities straight. What did you come to do in this life? Did you come to climb up the ladder of financial or social success? Did you come to become a better person, to heal your heart and to realize your essential self? What is your divine mission here on earth? No more excuses. Of course, you don't have enough time, enough money, or enough sleep. Yet time is now to fly to your chosen purpose. If you postpone it, you are betraying yourself. Look through the eyes of eagle and consider every obstacle and opportunity. Where you set your intention is where you will end up. Free yourself and live your highest destiny. Fly. No właśnie. Leć. Ale nie możemy, bo jesteśmy sparaliżowani strachem i tym procesem. No bo jest napisane tak. Nie ma więcej wymówek. Oczywiście, że nie masz wystarczająco czasu, pieniędzy albo snu. Ale proces, który przechodzimy, mówi, teraz jest czas na to, żeby lecieć. Przestań się oszukiwać. Popatrz przez oczy orła i czyli weź tak jakby perspektywę orła nad swoją sytuację i rozważ każdą przeszkodę i każdą możliwość.
Uwolnij się, let go. Uwolnij się z tego procesu, użyj swojej ciekawości i złap wyższą perspektywę, ponieważ wszechświat chce Twojej uwagi, ale tak jakby nie dajemy uwagi wszechświatowi. I to jest powodem tego, że nasze emocje nie mogą w jakiś sposób się uwolnić z tego procesu. Okej. Mm. Hermit, dziesięć pentakli i pięć pentakli. Dziwna energia. Hermit, główna arkana. Ok, czyli Hermit wraca nam z powrotem, czyli jesteśmy w tym paraliżu, który mam wrażenie cały czas powoduje w nas, że integrujemy nasze, naszą pełnię, czyli naszą pełną obfitość tego, czego chcemy i nasz brak, czyli pięć pentakli. To jest jakby ten proces, w którym jesteśmy, który mamy tak jakby odpuścić. Ok. Będę kontynuować um, wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz na ochotę na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Rozważ subskrypcję, rozważ lajki, rozważ e, donacje, bo będzie mi miło, jeżeli ta energia będzie w dalszym ciągu w ten sposób wymieniana z Wami. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.